Witam na pierwszej części konferencji. Enea Abramczyk Astoria Bydgoszcz przegrywa z miastem Szkła Krosno 72-73. Tym samym goście z Krosna obejmują prowadzenie 2-1 w wielkim finale Bank Pekao S.A. Pierwsza Liga Mężczyzn. Są z nami przedstawiciele drużyny z Krosna. Jest z nami trener drużyny pan Edmund Zwolejko oraz kapitan Radosław Trubacz. Panie trenerze, gratulacje. Prosimy do mikrofonu o podsumowanie spotkania.
Tak. Dobry wieczór. Kontynuacja tego finału, tego święta koszykówki, ja myślę, wszystkim podoba. Oczywiście ktoś wygra, kto nie. Brawo do zespołu, wytrzymali tę presję i dobry mecz. 2-1. 2-1, jutro jest następny mecz i będziemy myśleć, jak będziemy grać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Radek, prosimy o podsumowanie spotkania.
Dobry wieczór. Myślę, że spotkanie takie wyrównane od początku do samego końca. Przy bardzo fajnej atmosferze, bo super się grało przy tej ilości kibiców i kibicowali cały mecz, więc super atmosfera była. Co do meczu, gdzieś tam ciężko jakieś wnioski wyciągać. Najważniejsze jest to, że wygraliśmy i o to chodzi w playoffach, że nieważne jak, ważne, żeby te mecze wygrywać. Graliśmy do samego końca, wygraliśmy i jutro jest następny dzień, następny mecz, gramy i będziemy walczyć jutro.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Jeśli nie, to dziękujemy. Do zobaczenia jutro. Dobrej nocy.
Dziękujemy.
Dobranoc.
Witam na drugiej części konferencji. Jest z nami trener naszej drużyny, pan Grzegorz Skiba oraz zawodnik Kuba Andrzejewski. Kuba, prosimy o podsumowanie spotkania. Prosimy do mikrofonu.
Moje podsumowanie będzie krótkie, nie będę nawet patrzył na statystyki. Musimy po prostu jutro przyjść całą drużyną, wszyscy i dać po prostu z siebie wszystko. To, co się dzisiaj stało, to się wydarzyło. Byliśmy już w gorszych sytuacjach i myślę, że ja, jak i cała drużyna, sztab szkoleniowy i kibice na pewno wierzą, że to jeszcze nie koniec tej serii i ja jestem o tym święcie przekonany, że pojedziemy jeszcze do Krosna.
Dziękujemy bardzo. Panie trenerze, prosimy.
Gratuluję drużynie przeciwnej. Grali do końca, wyszarpali nam z gardła zwycięstwo. Ważne zwycięstwo. Dziękuję kibicom za wsparcie, za doping przez cały mecz i że tak licznie nas dopingują, to jest dla nas bardzo ważne. Jutro ten doping będzie nam jeszcze bardziej potrzebny. Co do meczu, Zadecydowały niuanse, przede wszystkim za dużo zbiórek na naszej desce. Przegraliśmy naszą zbiórkę aż 15 ponowień. To naprawdę nie powinno się zdarzyć w takim meczu. Wszystkie piłki 50-50 też padły łupem drużyny przeciwnej. Z tego wynika, że odrobinę byli bardziej zdeterminowani. Zadanie na dziś i na jutro. Podnieść zespół. Tak jak Kuba powiedział, wierzymy w to, że pojedziemy do Krosna i tam będziemy walczyć o zwycięstwo do samego końca. Co więcej powiedzieć? No, to są play-offy, seria się nie skończyła, gramy dalej.
Dziękuję bardzo.
Panie trenerze, Dawid Siemiecki, Emocje TV. Co się stało w tej czwartej kwarcie? Podpięliście tak w zasadzie zespół Miasta Szkła sami do prądu, popełniając straty, których wcześniej nie było. Nie wiem, pana zawodników sparaliżowało, jak to wytłumaczyć?
Trudno mi powiedzieć, ilość strat bardzo duża i to w takich kluczowych momentach, gdzie powinniśmy zaatakować pomalowane, a oddaliśmy łatwe punkty podania w poprzek i 1-0 kontry. Będziemy to analizować. Bardzo ważną postacią jest dla nas Tis. Też w końcówce go troszeczkę zabrakło, ale to nie chcemy tutaj personalnie do tego podchodzić. Trudno mi powiedzieć, może za szybko uwierzyliśmy w wygraną, może też mój błąd, że w czwartej kwarcie za szybko ściągnąłem Michała Chylińskiego, więc to jest gra błędów, więc trudno mi w tej chwili powiedzieć. Zaraz usiądziemy i będziemy analizować ten mecz. Jednego mogę podkreślić. 3 punkty szybkiego ataku tylko przez cały mecz, przez naszą drużynę zdobyte. To też świadczy o tym, że gdzieś tam może zabrakło trochę energii i determinacji, ale nie powinno się to zdarzyć na takim poziomie już no i w tym momencie, gdzie jesteśmy. Więc analiza będzie jutro, przychodzimy, walczymy. Mam nadzieję, że wygrywamy i jedziemy do Krosna.
A ostatnie 3 minuty nie udało się skonstruować ani jednej dobrej, dobrej akcji, chociaż wcześniej ten atak był dość płynny. Czy tutaj, nie wiem, zawodnicy chcieli w pojedynkę rozwiązać ten mecz?
Trudno mi powiedzieć, bardzo złe decyzje poszczególnych graczy będziemy analizować. Nie atakowaliśmy pomalowanego, jakbyśmy zaatakowali z 2-3 razy pomalowane, wymusili faule, stanęli na linii rzutów wolnych, trafili wolne, by to się skończyło inaczej. Trudno mi powiedzieć, czy chcieliśmy stać się bohaterami i tak dalej, ale dużo, dużo naprawdę głupich i bardzo niefrasobliwych i bardzo kosztownych decyzji. I mówię, będziemy analizować to i jutro się spotykamy rano na wideo i będziemy o tym rozmawiać.
Dziękuję.
Marek Szubski, portal WLC. Może zabrakło tego doświadczenia właśnie. Sam trener powiedział, że zdjął z boiska niepotrzebnie Michała Chylińskiego, może właśnie zabrakło chłodnych głów.
Możliwe, że tak jest. Może zabrakło trochę siły, no ale doświadczeni są gracze na boisku. Kimbru, Kiwilsza, Kamiński. Powinni już grali w playoffach i nie w takich meczach, więc doświadczenie było. Wrócił Chyliński na boisko i może to, że go zdjąłem, wytrąciło go z równowagi i trochę z konfidensu i gdzieś tam ten balans został zachwiany. Próbowaliśmy pewne rzeczy wykreować, ale jednak jakaś tam bojaźń, nie wiem, czy strach, nie wiem. Trudno mi powiedzieć w tej chwili, ale no na tym poziomie już nie powinno być takich sytuacji. Po prostu powinniśmy realizować nasze założenie, to co sobie założyliśmy.
Wierzy pan i zespół, że do Krosna wrócicie?
Jak najbardziej. Jak najbardziej wierzę i tak samo jak jechaliśmy do Łańcuta i też wierzyłem w zespół, że wrócimy do Bydgoszczy. Tak samo wierzę, że jutro zespół stanie do boju i pojedziemy w przyszły piątek do Krosna.
Dziękuję bardzo. Dobrej nocy. Dzięki.